Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Zobaczcie, siejemy my pszenicę. No gdzieś tu ziarenka zaraz wam znajdę. O, tu jest ziarenko już pszenicy. Są to zaprawione ziarenka. Siejemy odmianę pszenicy Euforia. Zobaczymy, co to da ta, co pomoże ta Euforia. Zobaczymy, jak planuje ona. To, co ja tam oglądałem tak na internecie, tam u innych youtuberów, to dosyć dobrze ta odmiana plonuje, więc dlatego ją nabyliśmy. Ale zobaczcie, ile u nas tu jest kamieni. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Takie dosyć duże to są kamienie. A w tamtym roku były kamienie zbierane. Siejemy w dawce 200 kg na hektar. Bo to jest drugi rok po centrali jakby. No tak to wygląda. Więc zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Do kolejnego odcinka. Na razie. Cześć. A jeszcze chciałem dzisiaj dodać, że który dzisiaj jest? Dzisiaj jest, jak dobrze pamiętam, 15 września. Tak, 15 września dzisiaj jest. Jest to czwartek. No i tak to wygląda. Dzisiaj jeszcze pszenżyto zaczniemy siać. Jak dobrze pamiętam, odmianę Tadeus. W dawce chyba 250 kg na hektar. Bo to już będzie drugi rok po centrali. Czy trzeci? Drugi albo trzeci, ale to już też będzie ostatni raz ta odmiana u nas. To znaczy, no ta odmiana jest spoko, więc ona jako ta odmiana zostanie, tylko no świeże, że ziarka po prostu weźmiemy, nabędziemy. I to wszystko. Więc jako odmiany Tadeus jesteśmy zadowoleni. Dlatego będziemy siać tą odmianę. Jest dosyć fajna, ale nawet dobrze plonuje, bardzo dobrze plonuje na te nasze ziemię. Więc, a i jeszcze żytko będziemy siać w dawce chyba 200, 150 kg na hektar, ale nie pamiętam, jaka odmiana to jest. Ale no nic. Dobrze, no to zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.